Witam Was, z tej strony Bartek. Dzisiaj przed sobą mam trochę tak nowe urządzenie, można powiedzieć, na polskim rynku, w zasadzie nowy producent na polskim rynku, czyli firma Allview, która wywodzi się z Rumunii. Ale szczerze powiedziawszy, zupełnie mnie to nie zraża i według mnie są to na pewno urządzenia warte naszej uwagi. Już można zwrócić uwagę na samo pudełeczko, które swoją bryłą w zasadzie odbiega od tego, co zazwyczaj możemy spotkać w wielu urządzeniach. I naprawdę według mnie wygląda bardzo fajnie i sprawia też wrażenie takiego bardzo solidnego, że nawet jeśli byśmy rzucili tym pudełkiem, nic by mu się raczej nie stało, ale ja oczywiście tego próbować nie będę. Model, jaki dostałem do testów od firmy Allview, to jest Viper E. I przybliżymy sobie jego specyfikację na początek. Jest to smartfon Dual SIM. Oczywiście obsługuje 3G, niestety LTE chyba tutaj nie mamy. Mamy wyświetlacz 4,5 cala IPS 480 na 854 piksele, o ile się nie mylę. Android 4.4 KitKat, czterordzeniowy procesor o taktowaniu 1,3 GHz, 1 GB pamięci RAM, 8 GB pamięci wewnętrznej i 8 megapikseli aparat do robienia zdjęć. Dobra, tak więc przystąpmy sobie do samego rozpakowania, czyli podnosimy sobie wieczko urządzenia. No naprawdę muszę Wam powiedzieć, że to urządzenie jest zapakowane według mnie genialnie. Tutaj mamy taką tasiemkę i mamy napis pull, czyli musimy sobie pociągnąć tutaj. I tak, co my tutaj mamy? Mamy jakieś pewnie instrukcje, podejrzewam tutaj, i kabelki. Tak więc to sobie na samym początku zobaczymy. Tak, mamy słuchaweczki douszne. Są to takie słuchaweczki dokanałowe, można powiedzieć. No, wyglądają na razie całkiem fajnie, więc je sobie oczywiście sprawdzimy. Dalej w zestawie mamy kabel micro USB, który wydaje się również całkiem długi. I co tam jeszcze mamy w zestawie? Zobaczmy. I mamy jeszcze wtyczkę do ładowania samego urządzenia. Również nic specjalnego, po prostu wtyczka, którą wpinamy sobie do gniazdka. Dalej w zestawie mamy tak, kartę gwarancyjną. Tak właśnie wygląda. I mamy również pewnie papierologię, która również jest według mnie zapakowana w genialny sposób i naprawdę jak na tą półkę cenową powiedziałbym, że chyba rozpakowuję produkt premium. Tak więc tutaj mamy różne papierki. O, i co ciekawe, dostaliśmy nawet folię na ekran, którą możemy sobie nakleić bezproblemowo. Bardzo fajny dodatek ze strony Allview.
I tutaj również mamy instrukcję, jak ściągnąć klapkę z urządzenia, no i dość opasłą, jak na dzisiejsze czasy, instrukcję obsługi. Tak więc odłóżmy to sobie również na bok i poszukajmy samego smartfona, ponieważ go tutaj nie widać. Ale spokojnie, wysuwamy sobie po prostu tą główną część pudełka jakby i mamy tutaj już nasz telefon. Tak jak Wam mówiłem, jest to model Viper E. I tak właśnie wygląda. No i pierwsze wrażenie jest jak najbardziej pozytywne. Największe wrażenie jak dla mnie robi ten tył, który jest wykonany z takiego dość dziwnego plastiku, który nie powiedziałbym, że on jest zgumowany, ale ma taką świetną teksturę, która bardzo fajnie się wpasowuje w nasze dłonie i przez to myślę, że smartfon nie powinien nam się wyślizgiwać z dłoni. Tak więc dobra, zdejmijmy sobie oczywiście folię. To był bardzo szybki proces i spróbujmy sobie uruchomić urządzenie. Aha, co ciekawe, jest on uruchomiony. Nie wiem, jak to się stało, no ale mniejsza o to. Czyli urządzenie mamy uruchomione, więc przejdźmy sobie przez proces konfiguracji, o ile znajdziemy język polski, ale powinniśmy go znaleźć. Mamy witamy, klikamy sobie pomiń, pomiń, pomiń mimo to. Więc szybciutko sobie przejdźmy przez ten proces. No i teraz powinien nam się właśnie system wczytać. Co muszę Wam powiedzieć na takie pierwsze wrażenie, jeśli chodzi o ekran, że ma bardzo fajne odwzorowanie kolorów, kąty widzenia również wydają się całkiem w porządku. I bałem się właśnie, że ta rozdzielczość 480 na 800 pikseli będzie nas trochę razić w oczy, ale jakoś to się specjalnie nie rzuca nam. No i generalnie smartfon jest całkiem lekki i całkiem cienki. No i dobra. To chyba na tyle w kwestii rozpakowania. Zapraszam Was na pierwsze wrażenia z tego urządzenia, które powinny się pojawić już za jakiś czas. Ja się tymczasem z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.